Nie wiem, czy wiecie, ale między dwudziestym siódmym lutego a trzecim marca można zdobyć dropy do Guild Wars dwa na Twitchu. Z tej właśnie okazji zapraszam Was na Twitcha Sizu Podłoga Live, gdzie owe dropy można zdobyć. Niestety w aktualnych dropach ArenaNet się nie popisała. Dropy są moim zdaniem o wiele gorsze niż poprzednio. Są nimi Trading Post Express pięć razy, Merchant Express pięć razy, Bank Access Express pięć razy oraz Mistlock Sanctuary Paski na dwa tygodnie. Niemniej wydaje mi się, że warto wbić na Twitcha, ponieważ dwudziestego siódmego prócz dropów będę rozdawał golda do Guild Wars dwa, jak ma to miejsce co miesiąc. Oczywiście większe kwoty dla subów oraz troszkę mniejsze dla wszystkich, dlatego jeżeli chcesz mieć szansę wygrać większą ilość golda oraz masz Amazona, rzuć darmowego suba, by przyszłe giveawaye oraz eventy cię nie ominęły. A kto wie, jeżeli będzie fajna aktywność na Twitchu, no to jest całkiem spora szansa, że każdego dnia, aż do końca dropów będziemy robić jakiegoś giveawaya. A na samym Twitchu robimy różne Guild Warsowe zabawy dla community, jak na przykład ostatnio zabawa wchowanego z nagrodami, gdzie rozdaliśmy lekko ponad trzysta golda. A teraz mała informacja. Dropy do Guild Wars dwa to nie jedyne, jakie zdobywamy u nas na Twitchu. Aktualnie ogrywamy Last Epoch, więc jeżeli i ty masz ową gierkę, chcesz zdobyć pelerynę oraz pety, wbijaj na Sizu Podłoga Live. Obstawiam, że Last Epoch będziemy właśnie ogrywać mniej więcej do dwudziestego siódmego, do momentu aż Guild Wars nie wyda aktualizacji. Dlatego bardzo, ale to bardzo zachęcam, wbijaj i stań się częścią naszego community, bo oprócz gier można znaleźć na Twitchu różne ciekawe tematy. Mówi do was Sizu, hej!